Cześć, siemka, witajcie. I oczywiście jesteśmy w Trove'ie. Chciałem wam powiedzieć coś, co może wam przysporzyć troszkę fluxa. Mianowicie ostatnio dostajemy jednodniowe patrony. Co mniej więcej drugi dzień, chyba tak. No bo jest event, tak? Z okazji tam eventu dostajemy jakieś nagrody codziennie i właśnie co drugi dzień to jest patron. No i tego patrona możecie bardzo dobrze spożytkować. Wystarczy, że macie jakieś klucze, jakiekolwiek w sumie, do Shadow Towera. No, im wyższe, tym lepiej, nie? Im wyżej sobie poradzicie, też tym lepiej. I im wyżej też jesteście w stanie ogarnąć ekipę. Na przykład teraz to, co widzieliście, to ja razem z ekipą osób, które mają dwadzieścia tysięcy power ranka przynajmniej, razem z nimi tutaj no po prostu bijemy mopki, nie? No widzicie, ult tyle zabrał tym mopkom. Yy, więc yy, jeśli jesteście w stanie ogarnąć przynajmniej na yy, Uber osiem, czyli Spike'a albo yy, te, ten z oczkami, Whipping Profits, czy jakoś tak, yy, Prophets, nie wiem, jak to się czyta. No nieważne, wiecie, o co chodzi. Pierwszy albo drugi stage yy, na Uber Mode Shadow Tower. No, yy, czy tam Ultra. W każdym razie, yy, dzisiaj jest piątek, czyli wypadają nam normalnie podwójne shardy, tak? Macie podwójne, plus sto procent, nie? Ale jak macie tego patrona, yy, te jednodniowe kody, które, no, które dostajemy teraz co, co drugi dzień, no to na pewno macie, nie oszukujmy się, nawet dzisiaj jest chyba patron jeden. To możecie go fajnie wykorzystać właśnie, bo tak, tak, wiem, przecież za każdym razem w piątek jest ta sama śpiewka, no przecież farmi się skrzynki. Ale <laughs> jest dodatkowa sprawa, bo teraz zobaczcie, wpiszę sobie Shadow Cache i skrzynki są ponad siedemset warte, ponad siedemset, siedemset pięćdziesiąt. Yy, wczoraj, wam powiem, sprzedawałem je jeszcze, te skrzynki, za tysiąc czterysta. Yy, co się stało? No, poszło tam coś dodatkowo do skrzynki, chyba więcej Heart of Darkness dropi, że niby tam słyszałem, że max osiem można dropnąć za jednym razem, za jednym otwarciem. Yy, więc yy, podobno zbufili właśnie tą skrzynkę. Yy, a szkoda mi tych skrzynek, które nadropiłem, nie? Mam ich już prawie sto. Yy, szkoda mi ich yy, otwierać, nie? Żeby sprawdzić, czy mi dropnie. Jakby dropnęło, to tam Heart of Darkness jest po trzynaście tysięcy.
No dobra, to jedna rzecz, ale dodatkowo yy, pamiętacie, że wypadały czasem oczka yy, z takiej skrzyneczki. Czasem, bo czasem wypadało pięćdziesiąt na przykład oczek. No i teraz oczka są po pięć i pół, po sześć, wczoraj były nawet po siedem. Yy, no bo dzisiaj więcej się dropi tych skrzynek, tak? Więc yy, staniały troszkę. Yy, no więc niby przegrana skrzynka, yy, jak skrzynki kosztowały po trzysta, czterysta, no to pięćdziesiąt oczek, no to ile to było? sto, sto pięćdziesiąt, tak? A teraz jak otworzymy taką skrzynkę, no to trzysta fluxa z tego jest. Z takiej skrzyneczki, więc taka skrzyneczka już nie jest przegrana wtedy tak bardzo. Więc automatycznie dzięki tym właśnie temu ulepszonemu dropowi i dzięki temu, że oczka poszły w górę, bo z tymi oczkami coś tam ma być, nie wiem, czy to do rolowania gemów ma być coś związanego, coś tak słyszałem. No, więc te oczka w górę poszły. No i teraz to wszystko się złożyło na to, że te skrzynki są takie drogie. Więc mając już darmowego patrona, którego no dostajecie co drugi dzień teraz, jednodniowe kody, możecie dzisiaj wbić i to wykorzystać. Po prostu wszystkie wasze klucze. Jeśli nie macie żadnych kluczy, no to pamiętajcie, że jeśli idziecie na te światy Uber, tam osiem, dziewięć, to dostajecie klucze, części do klucza do tego Eclipse, tak? Ale jeśli macie patrona załączonego, dostajecie je podwójnie. Czyli dwa razy szybciej sobie nabijecie. Dodatkowo, jeśli macie już jakieś smoki i tak dalej, Magic Find, to przy okazji, jak już włączycie tego patrona, to znowu będą wam wypadać jakieś itemki, które będziecie mogli sprzedawać. Na przykład wypadnie wam co jakiś czas Shadow piątka, no to jesteście te sześć tysięcy do przodu, nie? Bo flux za przetworzenie, plus jakieś oczka i plus pięć tysięcy za samą tą duszę, nie? Yy, więc myślę, że to spoko, nie? To... Co tutaj nam wypadło? No widzicie, nie zawsze dropi, nie? Ale jakieś Shadow trójki są, powiedzmy. Ostatnio mi nawet wypadł Stellar bez, bez patrona. No i kolejne dwadzieścia jeden skrzynek wpada. Yy, właśnie za ten najwyższy poziom, nie? Oczywiście jak będziecie naj-, najmniejszym, to, to będziecie dorobić tylko shardy, ale z których możecie też te skrzyneczki robić. No i oczywiście na, na wyższych poziomach już tam na Uber osiem będziecie dostawać po piętnaście skrzynek, a na Uber dziewięć, czyli Piniata i do T M, będziecie dostawać po dwadzieścia jeden skrzynek. No to wystarczy teraz nie sprzedawać tych skrzynek dzisiaj. No, no można je sprzedać dzisiaj, no ale pewnie jutro zdrożeją, a raczej na pewno. Więc y, po co sprzedawać po trzysta, jak jutro pewnie będzie można je sprzedać po tysiąc. Jutro, pojutrze. Dodatkowo jeszcze jest tydzień. Mm.
Jak to się nazywało? Challenge na otwieranie skrzynek w tym tygodniu, nie? To dodatkowo motywuje ludzi, żeby otwierać te skrzyneczki. No nieważne. W każdym razie myślę, że jutro jakby otworzyć sobie... Otworzyć, Boże, sprzedać te skrzyneczki, to wyjdziemy dużo bardziej na plus niż dzisiaj. Więc no zobaczcie, ja już mam sto tych skrzynek. Jakbym jutro je sprzedał po tysiąc, no to za... Ile to ja grałem? dwadzieścia minut? dwadzieścia pięć, trzydzieści może. Yy, tylko użycie tych paru kluczy, yy, to już zarobiłem sobie z dwadzieścia tysięcy, nawet więcej, bo jeszcze Chaos Chesty wypadała mi perła, nie? No to dostałem siedemnaście tysięcy. Yy, wypadło mi yy, trochę pęd, yy, no to za pęty trzydzieści tysięcy dostałem, za radianty jeszcze trzy mi wypadły, no to ponad pięćdziesiąt tysięcy już jestem na plus, jeszcze bez sprzedania skrzynek samych, nie? A teraz sobie jeszcze sprzedam te skrzynki po tysiąc, no to za taką półgodzinną grę, no to jestem sto pięćdziesiąt tysięcy do przodu. Yy, a nie liczę jeszcze oczek, które tam teraz zdrożały, nie? No mało, bo mało, ale może dziesięć tysięcy za te oczka wpadnie. Więc y, to też będzie jakiś zysk. No i dodatkowo oczywiście cały czas się tom nabija. Yy, we wrotach dużo szybciej, bo praktycznie cały czas bijemy, yy, tak jakbyśmy pokonywali te najmocniejsze zamki, yy, bo cały czas trzy gwiazdki. No ten po drodze był jeden, tak? Ale główne mają trzy gwiazdki, więc yy, no przejdziecie to i zostajecie znowu sto pięćdziesiąt glima. Jest w tym tygodniu jeszcze dodatkowo event na, na tego glima, więc dodatkowo glim jest troszkę droższy. No i znowu kolejny flux dla was. Więc myślę, że można strasznie dużo zarobić właśnie. Ym, dzisiaj. Dzisiaj, tylko dzisiaj. Yy, no ale na szczęście dzisiaj według Trove'a trwa do godziny chyba trzynastej jutro, tak? Więc możecie, jeśli jeszcze dzisiaj wam się to uda, to jeszcze jutro wyhaczyć coś, nie? No dacie radę tam do dwunastej, trzynastej, no dacie coś radę. Kurde, dacie radę. Więc... No, co mogę wam powiedzieć? Ogarnijcie znajomków, ogarnijcie klucze, lecicie i dropicie. No bo nad czym się tu zastanawiać, nie? Jak tyle fluxa na was czeka. Bo ludzie, którzy chcą wydropić te Heart of Darkness, czy tam oczka nakupić i tak dalej, oni no teraz no fluxem szastają i wy wydobądźcie ten, ten flux od nich. Po prostu wydobądźcie. Niech będzie w waszym eku. No to tyle chyba w tym odcinku. E, oczywiście zajrzyjcie pod, ym, pod filmik, y, oczywiście w opis i tam jakieś dwa, trzy kody streamerskie można sobie przypisać. Oczywiście kto pierwszy, ten lepszy. Pewnie osoby, które nie dotrwały do końca filmiku, nawet o nich nie będą wiedziały.
Więc to tyle dobrze dla was, którzy dotarliście tutaj. No dobra, to tyle w tym odcinku, więc yy, w sumie tak parę osób pytało, czy jeszcze będę nagrywał coś Trove'a, to w sumie taka odpowiedź też na to, nie? Że tak, faktycznie gram w Trove'a i mam się dobrze. Yy, pamiętajcie jeszcze o tych smokach, które weszły, nie? Trzy nowe smoki, ale to może albo w następnym odcinku pokażę już je wszystkie, yy, bo sobie kupię oczywiście. Muszę tylko nazbierać takie coiny, teraz się zbiera codziennie jeden coin i chyba z osiemnastu coinów yy, można już sobie stworzyć tego smoka. Tylko, yy, znaczy, jest potrzebne, żeby w ogóle można było móc stworzyć, no. No oczywiście dużo fluxa. No dobra, to tyle w tym odcinku, więc zapraszam was gorąco do wszystkich wrót możliwych, żebyście je robili dzisiaj i jutro z patronem i zdobądźcie dużo kaski, a potem sprzedajcie te wszystkie skrzynki w niedzielę i bądźcie bogaci, bądźcie bogaci. No, tak dla pocieszenia wam pokażę ponad dwa miliony fluxeweków. <laughs> Trzymajcie się i do następnego.